Witam na kolejnych ciekawostkach. Musimy się wrócić tutaj do 27 września. Jechałem spokojnie przez pewne miasteczko. Limit prędkości był 25, za chwilę będzie 35, no ale jeszcze jest ciągle 25, ale ja się troszkę za bardzo rozpędziłem. No jak widzicie, nie jadę tu z zawrotną prędkością jakieś 65 km na godzinę, no ale limit był 40, więc nic dziwnego, że tutaj właśnie pan policjant, który stał po prawej stronie, odpalił swoją Crown Victorię i pojechał za mną. Ja nie uciekam, tylko przyspieszyłem film, żeby nie robić dłużyzn. No i zobaczcie, jak to dalej się, co się dalej stało. No, idzie pan policjant z powrotem z mandacikiem w ręce.
Piotr? Pieter?
It means Peter, though.
Peter, okay. All right. <sighs> This is a ticket. I know you've not been familiar with these things. Your court date's set for November 15th at 10 a.m. The stop sign that's in the middle of town, if you're coming from this direction, make a right. As you go across the train tracks, make a left. Come see us that day. The judge will reduce it from a 4-point down to a 2-point, but you have to talk to the judge. And he may dismiss the points altogether, but that's between you and him. I don't get involved in that most of the time.
Okay.
But please come see us, all right?
Yes, sir.
And the judge is more than lenient. He won't let you mess up on your points because he knows it's important to your job.
Okay. Thank you, sir.
But watch your speed.
Yes, sir.
<laughs>
I apologize.
No problem, sir.
Okay.
You ain't been the only one today. I've been writing all friggin' day.
Okay.
<laughs> Have a blessed one.
Okay.
And you gonna come see us, right?
Okay. Yes, sir.
All right.
Thank you.
I'll talk to you later, sir.
Okay, sir.
And that's called, it said Peter?
It means Peter, yeah.
Oh, cool.
Okay.
Okay.
Have a good day.
What part of Russia, where are you from?
I'm from Poland, not from Russia.
Poland? Cool. What part of Poland you from?
Something. From Krakow.
Krakow? Ooh, wow.
Yeah, yeah. But I
Y'all caught some devilment back in World War II there.
power, so now is little, yeah, yeah.
Lech Walesa came in. Is he still alive?
He's still alive. Okay, thank you. So see you in November, I guess.
Yep. November 15th at 10 o'clock.
Yes, sir. Do you know what day of week?
It's a Tuesday.
Is it Tuesday? Okay.
Yeah, the judge only comes to town once a month.
Okay, thank you.
Take care, Peter.
Yeah, bye. Rondo. A jechać ludzie, jechać, nie spać tutaj.
O, jaki piękny Ford 9000. Klasyk elegancki. Ale fajnie koła. Ale fajne koła. Widzicie po prawej stronie? Szkoda, że Michała nie ma, to Michałowi by się podobał, ale zobaczy na ciekawostkę. I jaki znaczek Merkurego na tylnej szybie pikny.
Oko. Pozdrawiamy, Mariusz. Większych się nie dało założyć. D.
Myślę, że da się większe, no ale... Ventura. Chyba RV, chyba kamperek. Poszedł. Wojsko się ciągnie jak smród za wojskiem. Co to za sprzęty mają? Western Star? Od kiedy to wojsko Western Starami jeździ?
Oko. Też w sobotę orałem 12 godzin.
Lusterka zapomniał se zwinąć te lusterka. Zobaczymy co. Teraz nic nie będzie widać, bo się ciemno zrobiło. Kurde. Te drzewa tutaj wyglądają niespecjalnie przy samej drodze. W wodzie żeśmy weszli zobaczyć, jak w słabym świetle tak to kamerę.
Włączymy jeszcze te kamerki na moment, żeby tu ponagrywamy. Jaki piękny Mustang i no maskę gdzieś zgubił, zdaje się, no ale lepsze chłodzenie ma przynajmniej teraz. Dostałem dwie paczki z Polski, w obydwu były książki. Jedną mi przysłał Marek Piotrowski, znany z naszego forum jako Marek MRB. Druga jego książka została już wydana, opublikowana w Polsce. Książka pod tytułem nie wiem jakim, bo sobie zapomniałem. Kościół Oskarżony chyba, zdaje się taki tytuł tej książki. Książka, która odpowiada na zarzuty, o których podobno 99% katolików nie wie. Są gdzieś w internecie takie listy, o czym 99% katolików nie wie. Nie wiem, czy tyle ludzi nie wie, czy wie, no ale jeżeli nie wie, to jak kupią tą książkę, to będą wiedzieli. Te zarzuty z reguły są totalnie absurdalne, no ale jeżeli nie wiemy, jak odpowiedzieć, no to rozkładamy ręce bezradnie i czerwienimy się i się wstydzimy za Kościół katolicki, a tymczasem wstydzić się nie ma za co, tylko trzeba zdobyć tą wiedzę, poznać prawdę i sensownie odpowiedzieć na te zarzuty. Książka, też link do miejsca, gdzie tą książkę można kupić, też tutaj będzie pod spodem. A wczoraj dostałem jeszcze jedną przesyłkę. A tutaj dostałem właśnie paczkę z Polski zaadresowaną do Truckera Hioba z Krakowa z Tynieckiej. Nie miałem pojęcia, co to jest. Pudełko z Australii zamknięte na kłódkę, a w środku A w środku musiałem zeskanować tego skana, żeby się dowiedzieć, jak się tam dostać, więc skanujemy go tutaj. Czekajcie, jak to się robi. Jak to się robi, bo wiecie, że jestem gamoniem. O, a tutaj busem przez świat. To od naszych przyjaciół z busem przez świat. Więc otwieramy i co my tutaj mamy?
Cześć Piotr. Jeżeli oglądasz ten film, to znaczy, że dotarła do Ciebie nasza przesyłka prosto z Australii, co bardzo nas cieszy. Żeby ją otworzyć, musisz wklepać specjalny kod do kłódki. 1358 musisz wklepać tam na kłódce, przesunąć taki dzyngel mały na dole i kłódka się otworzy. W skrzynce znajdziesz od nas dwa prezenty, a właściwie trzy. Po pierwsze, ręcznie robiony bumerang przysłany tutaj prosto z Australii kilka dni temu. Po drugie, naszą książkę o podróży po Stanach, w której jesteś także i ty. I naszą najnowszą książkę Australia za $8. Jest to książka, która opowiada o naszej 4-miesięcznej podróży dookoła Australii. Mamy nadzieję, że Cię zainspiruje do tego, żeby przyjechać kiedyś do Australii, bo jeżeli kochasz Stany, a wiemy, że kochasz, to Australia też Ci się spodoba. Też mają tutaj takie wielkie traki jak w Stanach. A nie jest to też zwykła książka. Znajdziesz tu dużo takich ukrytych kodów QR. Po zeskanowaniu ich smartfonem uruchamiają się specjalne treści, jakieś filmy, zdjęcia, nagrania itd., dzięki którym jeszcze bardziej możesz poczuć się, jakbyś był w Australii i podróżował razem z nami. Pozdrowienia dla całej Twojej rodziny. Mamy nadzieję, że książka się spodoba. Miłej lektury, no i miejmy nadzieję kiedyś do zobaczenia.
Ha! No proszę, 1, 3, 1, 3, 5, 8. I dzyndzel na dole. O, otworzyło się. A jak tam wyskoczy jakiś skorpion, albo wąż, albo dingo, dziki pies dingo. No rzeczywiście, książki Ameryka i Australia. W książce o Australii jest te kody, gdzie będzie można szukać. W książce o Ameryce jestem ja gdzieś, nie wiadomo gdzie, ale to będziemy szukać potem. Natomiast tu mamy prawdziwy bumerang, więc już nie będę nigdy głodny, bo sobie będę mógł na wiewiórki polować. Ciekawe, czy on wróci do mnie rzeczywiście. Dziękujemy serdecznie przyjaciołom z busem przez świat. No i oczywiście Zapraszamy wszystkich, żeby kupili te książki, bo do Was nikt nie przyśle prezentu z Australii, więc książki trzeba kupić. Jedną, żeby poczytać o mnie, drugą, żeby poczytać o Australii i pooglądać te wszystkie niesamowite historie, więc jeszcze raz serdecznie dziękuję przyjaciołom z Busem przez Świat i wszystkich Was zachęcam do kupna tych książek. Ja muszę chyba osobny kanał tutaj z polecanymi książkami otworzyć. No ale te dwie książki na pewno... Czekaj, pokaż tutaj, jak to wygląda. Bardzo ładnie wydane, dużo zdjęć pięknych. Książka ma 200, 300, 300 stron, więc jest co czytać. Serdecznie polecamy. Serdecznie polecamy wszystkim. W której był bumerang między innymi i książka o Australii. Książkę o Australii napisali uczestnicy wyprawy busem przez świat. Jak pamiętacie, byli w Ameryce, odwiedzili mnie a potem pojechali do Australii w następnym roku. Także nawet jak ja byłem w Polsce, chciałem się z nimi spotkać, nie mogliśmy się spotkać, bo oni akurat byli w Australii. Napisali o tej wyprawie książkę. Książka jest fantastyczna między innymi dlatego, oprócz tego, że opisuje właśnie kapitalne przygody, to jest też interaktywna, tak to się mówi. Wyprzedza nas jakiś Fiacik 500 Cabrio w kolorze groszkowym. Książka jest taka, że można zeskanować komórką ten trójwymiarowy barcode, czy jak to się tam nazywa, i komórka nas przeniesie do różnych innych materiałów audiowizualnych. Więc też polecam tą książkę, też link do tej książki będzie tutaj pod filmem, więc zachęcam gorąco do tych rzeczy, do kupna kamerki, bo święta idą, prezenty trzeba rozdawać, no i tych dwóch książek, obu książek Marka Piotrowskiego, Dlaczego ufam Kościołowi i Kościół Oskarżony, i tych książek z wyprawy chłopaków i do Ameryki, i do Australii. W tej książce z wyprawy do Ameryki jest też tam parę stron o wizycie w Charlotte u mnie w domu, więc można sobie przeczytać, jak oni opisali wizytę u nas. I gorąco właśnie do tego zapraszam.
Ktoś się mnie zapytał, jak ja montuję moją GoPro Hero do przyssawki, nie używając wodoszczelnej obudowy, no, która jest tłumi dźwięk i jest duża i dodatkowe szkło tam dochodzi między obiektywem a warunkami zewnętrznymi, więc nie jest to najlepsze rozwiązanie, jeżeli nie robimy tego pod wodą czy w czasie deszczu. Więc to jest typowa gumowa przyssawka sprzedawana wraz z kamerami GoPro i czy SJCam, czy wieloma innymi kamerkami. Tutaj mam przymocowany element taki, który się kończy gwintem. To jest typowy gwint taki, jak trójnogi fotograficzne mają. A to jest obudowa z kamery SJCam, SJCam 5000 chyba, którą normalnie się wkręca tutaj. Ja ją obciąłem tutaj na zewnątrz, z tej strony, bo wymiary nie są dokładnie takie same. Podkleiłem jakąś gumką w środku i teraz mam idealnie, mogę na wcisk wsadzić kamerę GoPro Hero. Nie jest ona zamocowana tak, żebym mógł na przykład samochodem jechać i nie bać się, że ona nie wypadnie, ale no tak jak nagrywam we wnętrzu samochodu, to ona się trzyma na tyle mocno, że no, na wstrząsach od wstrząsów nie wypadnie. Jest bardzo łatwo. Czekajcie, ja tu nie wziąłem sobie trójnoga, może tak to zamocuję tą kamerkę. Po prostu bardzo łatwo się ją wsadza i wyciąga. I tak jak mówiłem, prędzej się przechyli niż wypadnie z tego. To jest jeden sposób. A drugi sposób, no to jest ramka taka, która jest do nabycia w akcesoriach GoPro. Często jak się kupuje komplet akcesoriów GoPro, to też przychodzi ta ramka. Ja już też mam to ze starej kamery mojej chyba, z tej Hero 3. W razie też już jest ileś razy przycinana, coś tu było przyklejane, nie wygląda za pięknie, no ale co jest ważne, to to, że rozmiar pasuje, że guziczek ma w tym samym miejscu, więc można, żeby włączyć i wyłączyć, można nacisnąć ten guziczek. No i też jest przejściówka z Otworkiem i można to tutaj wkręcić. Dlaczego w taki sposób? No bo po prostu łatwo jest przykręcić, łatwo jest użyć na przykład wyjąć z tego uchwytu i przykręcić do zwykłego trójnoga fotograficznego. Albo właśnie zamienić na inną końcówkę. Oczywiście można też zrobić inaczej. Można odkręcić tą część i teraz mogę bezpośrednio przykręcić to tutaj, prawda? Problem jednak z takim bezpośrednim podłączeniem jest taki, że nie mam tutaj możliwości skrętu na boki. Mogę przechylać w ten sposób, mogę całe urządzenie skręcać na boki, natomiast nie mam możliwości, jak mam raz uchwyt na stałe przymocowany, nie mogę go skręcić w lewo ani w prawo. Natomiast korzystając z tych połączeń, to jest bardzo łatwo to przechylić, bo to jest pierścień, który to blokuje. Mogę to przesunąć o dowolny kąt, zablokować tym pierścieniem, który jest pod spodem i mogę mieć to pod dowolnym kątem. Witam, witam. Jedziemy do sądu bronić się przed niesłusznym oskarżeniem. Znaczy nie, oskarżenie może nie było takie niesłuszne, jakby się mogło wydawać, no ale kara za wysoka w stosunku do winy. W związku z czym liczę na to, że pan sędzia okaże tutaj litość i miłosierdzie. Miałem wziąć płyn do mycia szyb. Która to godzina? Może jeszcze zdążę. Jest 7:30. Mam na 10:00 rozprawę, ale jadę Cadillaciem, on się rozkroczyć, więc lepiej zawczasu wyjechać. Śmieciarka z naszego miasta, napędzana gazem, a firma się nazywa God Bless the USA Incorporated. Boże błogosław Amerykę. To jest nazwa firmy po prostu. Tak się nazywa firma wywożąca śmieci. Aczkolwiek nie jest to jedyna firma, no bo tutaj jedzie śmieciarka firmy Republic Services, czyli są też inne firmy, ale tej nazwa mi się bardzo podoba.
Co on robi? Sprawdza, czy tory są wystarczająco szerokie. Może to jest Bob. Fajna robota. No i jak się skończyła sprawa? No jak się można było domyśleć zresztą, wcale tutaj nie chodzi o poprawę bezpieczeństwa na drodze, o to, żeby wyłapać piratów drogowych, tylko miasteczko małe ma problemy budżetowe. Więc jak tylko się zapłaci cokolwiek, no to im więcej, tym lepiej, rzecz jasna, to im jest wszystko jedno, za co mandat daje. Ja dostałem mandat za prędkość, no ale pierwsza rzecz, sędzia, oczywiście 6 tygodni czekałem na tą rozprawę, więc miałem 150 wersji mów obrończych w głowie, co to ja nie powiem, żeby wzruszyć sędziego i żeby zmienił zdanie, uniewinnił mnie, rzucić się mu pod nogi, całować go po rękach, nie wiem. Ale on w ogóle nie był zainteresowany w mojej historii. Od razu mi powiedział, albo mi zmieni na mniejszą prędkość i będzie 2 punkty, przynajmniej według tu przepisów w Południowej Karolinie, albo mi zmieni na przestępstwo, wykroczenie, które jest bez punktów, które jest tak zwany non-moving violation. Za to trzeba więcej zapłacić. No to ja mówię, to proszę bardzo, to bez punktu. Proszę, wybieram odpowiedź numer 2. No to mi zmienił na jakieś tam nieprawidłowe ruszenie z miejsca, czy coś takiego. Co mnie kosztowało 232 dolary, czyli 1000 złotych mniej więcej. No ale to akurat jest małe piwo, bo ani się nie muszę przyznawać nikomu w pracy, nie wysyłają tego do Północnej Karoliny, nie ma punktów na prawo jazdy, nie podnosi się ubezpieczenie, no po prostu moja historia mandatowa jest dalej czysta jak łza. A miasteczko zadowolone, no bo oni te pieniądze, jak Straż Miejska w Polsce, może nie w całości, ale w większości zatrzymują u siebie i łatają w ten sposób dziury budżetowe. Także śmiało mogę nadal twierdzić, że ja mandatu od 10 lat nie dostałem, ponieważ taki mandat, jaki dostałem, to nie jest mandat, to znaczy nie wskakuje na moją historię mandatową, nie ma go na moim prawie jazdy, nie wysyłają stąd takiego. Oni mają obowiązek wysyłać tylko do mojego stanu wykroczenia z Tak zwane moving violation, czyli wykroczenia spowodowane w czasie jazdy, a to było wykroczenie spowodowane w czasie stania. Niby jak ruszam, to jadę, zaczynam jechać, no ale ciągle jest to kwalifikowane tutaj jako non-moving violation. W związku z czym jestem lżejszy o 1000 zł, o 250 dolarów, ale dalej mam czyste konto i to jest najważniejsze, więc jestem zadowolony. Dziękuję wszystkim za wsparcie, za modlitwy. Aczkolwiek to tutaj to jest taki standardowy proces. Wszyscy po kolei jeden za drugim idą do sędziego, nie jest rozprawa w sądzie. Proszę wstać, sąd idzie. Siedzi taki młody chłopak w niebieskiej koszulce, nawet koszulki mieliśmy dobrane pod kolor. Następny, następny, mogę to zrobić, mogę to zrobić, następny, następny. I po prostu tylko pisanie, pisanie, pisanie. I do kasy, i do kasy, i do kasy. Pytam się, mogę kartą zapłacić, czekiem, tylko gotówkę bierzemy. Więc jeszcze trzeba było jechać do banku, wypłacić gotówkę. Oczywiście lokalny bank bierze 4 dolary opłaty za wypłacenie gotówki, no i zapłacić w kasie i wszyscy zadowoleni. Ja zadowolony, miasteczko zadowolone, bank zadowolony i interes się kręci.